Tutaj zegar wam odmierza czas. Można popatrzeć, ile czasu już pokonaliśmy. Przede wszystkim w Głogowie nic się nie dzieje takiego, co by mogło pobudzić amatorów, którzy szukają, gdzieś tam chodzą, uprawiają różny ruch. Tadek Karpowicz zrobił to w zeszłym roku jako próba. Połączyliśmy nasze wspólne siły, no i chcemy zrobić wymiar profesjonalny. Co miesiąc spotykać się z ludźmi poprzez test, bo test jakby ma pewną rzecz w sobie. Ja na przykład chcę przebiec tysiąc osiemset metrów. Jeżeli mi się to uda, może tak, może nie, ale jakiś tam wynik będę miał, a więc za miesiąc chcę się poprawić. Co w związku z tym? Zacznę trochę biegać. I mam nadzieję, że ten wynik, który dzisiaj osiągnę, zostanie pokonany za miesiąc, a ten, co będzie za miesiąc, to za dwa miesiące. Półtorej minuty zostało nam czasu. I jedenaście minut już jesteśmy na trasie. Ostatnie sekundy. pięćdziesiąt sekund zostało. cztery, trzy, dwa, jeden.
Wynik wypadł kiepsko, było dwa tysiące sześćset pięćdziesiąt, ale na początku było szczególnie ciężko, kiedy ten cały tłum zaczął startować, to wtedy się było przebić bardzo trudno.
Biegałeś już wcześniej, czyli był jakiś rekord do pobicia?
Znaczy chciałem sobie przynajmniej tak minimum trzy tysiące osiągnąć, ale niestety się nie udało.
Jaki dystans dzisiaj?
Numer startowy.
dwa siedemset dwadzieścia pięć.
Podajemy wynik.
Będziesz przychodził na następne edycje?
No jeżeli czas pozwoli, to jak najbardziej.
Numer jest.